Witam was wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym odcinku Minecraft. Jak to powiedzieć? Solo. Na Minecraft EasyHC. Dzisiaj będziemy nagrywać i startować na tym serwerze. A więc zacznijmy ten filmik. No dobra. No więc będziemy dzisiaj zagrać, pokazując wam, jak będziemy zaczynać nasze no rozumiecie, sezon EasyHC na serwerze mcmegacraft.pl i dzisiaj będziemy zagrać w Minecraft u Janusz Andrzej, czyli Nether. Jak dostać Nether Star? O, tu jest pytanie. To jest pytanie. Jak dostać Nether Star? Wiecie? Bo ja nie. W ogóle nie wiem. Dobra. Okej, to jest tak trudno. Mam 20 do tego, no nie wierzę. Bez cheatów. Każdy by musiał. O kurde, cheaty. Ale by było fajnie, gdyby miał cheaty. Bo ja nie gram. Znaczy mam, nie gram. A, o. Już podwójny widzicie. Oczywiście podoba. No i sobie idziemy. To jest raczej serwer mega enchant. U, Lucky Block. Lucky Blocka mam. Nic nie wyleciało. No i co z tego? Więc o nie. Dobra, to robimy. Mam same koks. Będę robił. Nagrywam Hello I T M F3. Ile mamy FPS-ów na sekundę? 60. Może być. A więc widzicie, jest fajnie.
Po co to? Okej, znowu Lucky Block. Gdzieś jest. Gdzieś jest Lucky Blocku. Chest. Okej, to Ender Chest tutaj postawimy, włożymy sobie. No wiecie, te niepotrzebne itki. Weźmy sobie. Niezłe kilo. Jesteśmy flashem. Janusze. Kopiemy z Januszami. Kopiemy z wielkimi Januszami. No, zbieramy, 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 zbieramy. Jestem oszustem. Nic nie mam w inventory, to muszę sobie wyczyścić. Hello. So. Czekajcie. OBS. To tak ja nagrywam. Słyszycie mnie? Hello. Dobra, słyszycie mnie. Lol. Ha! Dobra, słychać mnie? Jak widać. Nie, może chcecie cheaty? Nie. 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 I teraz F11. Nie, zły kill znowu. Teraz tutaj taką listkę. Później jeszcze Ender Chest. Dobra, to coś. Ender Chest. Od ilu? Jeden. Ciekawe, czy się dopisać. I T. T. Lol. Okej, mam 3 lucky bloki. Muszę wypuścić. O. O. Otóż. Skrzynka. Słabe rzeczy, lecz perełki sobie wezmę. Uuu, infinity perełki. Mieczyk. Co mogę dać? Nie wiem, co to dla lawy rzeczy. Dla.
Co to jest? To lawa? To ma być lawa? O, mogę sobie włożyć, powrzucać itemki, perełki. No mi ten nie za bardzo mi co zrobi. Dobra, teraz. Co mi wyleciało? Nic. Lucky Sword. Jest! Mam szczęśliwy miecz. I co mi wyleciało teraz? No, lepszy miecz mi się wylosował. Dobrze. Okej. Okay. Spawn. Zrobię sobie kilkadziesiąt koksów. Kilkaset dziesiąt koksów, bo jest super mega drop, widać. Jest enchant. Tu możemy sobie powkładać itki. Itki, srytki. <laughs> Co? Ja nagrywam jeszcze, no! Sorry za to tam. Żuż. Dobra, mam chwilka 44. O, ktoś dzwoni. Co? O, cześć Bóg. O, Bóg będzie dołączy do nas O, dzień dobry.
Halo? Byłem w kościele już. A ty byłeś?
Jeszcze nie. Ja teraz akurat przerwałeś mi nagrywanie Minecrafta, jestem na drugim komputerze, mam sobie słuchawki fajne i powiedz hello YouTube.
Hello YouTube.
Wejdź sobie na serwer mcmegacraft.pl.
Za chwilę, okej.
Super drop.
Chwilę, czekaj. Muszę coś zrobić.
I bez cheatów ja gram.
Czekaj.
Ja gram bez cheatów. My zwyczajnie gramy z nim jest cheatów. I podam wam nazwę jego kanału. On jest jeden z najfajniejszych osób świata i jakiego znam. On jest bardzo fajnym człowiekiem.
Dzięki.
I proszę zasubskrybować na niego oczywiście.
Będę cię polecał na moim kanale.
I dobra. Najsik. A ja już ciebie polecam. Mam już 44.
No nie.
Ja chcę czapka dresa, kurtka lewaka, rurki i Nike zapierdalki. Dobra, trzeba na jeden końc, trzeba stack. Ekstra końc. Ja chcę, ile kosztuje ten? Nie wierzę. Ile staków mi trzeba? Mi trzeba przynajmniej 48 staków tych. Ja nawet nie mam szans. Ja idę się klepać, bo dostałem fajny serwer.
Okej. A ja robię zadania, akurat z neta muszę zobaczyć.
No co? Nagrywam.
No sorry, sorry.
Nie, a jest tam Kuba przy was?
Nie ma, nie ma. Gdzieś.
Wyspałeś się? Wyspałeś się po wczoraj?
No. No, w sumie tak.
A fajnie było przynajmniej?
No, fajnie.
Jakby co miałem wczoraj, taki jakby urodziny, ale nic. O czym trzeba pogadać? 44 diaksów. Wiesz, że jest taki serwer, wejdziesz na ten serwer mcmegacraft.pl, MC duże, MC M duże, no to zresztą zobaczysz.
Dobra.
To bardzo fajny serwer, bo wiesz, jaki drop fajny jest?
Już tylko ten piszę.
Easy. I wiesz, jaki drop jest? Zamiast normalne to są bloki. A więc ja...
Aha. A no wrzuciłeś ten odcinek co wczoraj, wiesz o co?
Nie.
Nie?
Minecrafta będę nagrywał. Jednak Paladynce już zostawimy i będziemy Minecrafta nagrywać.
Czym nagrywasz?
He? Nagramy już.
Czym nagrywasz?
OBS-em. Ale na drugim kompie.
Aha.
Na drugim kompie, bo mam moje, to jest tak jakby mojego i mojego taty komp. Teraz, na którym jestem.
Aha.
W innym pokoju. Ale ja mam słuchawki takie, co ma mikrofon wbity w niego.
To fajnie.
Mam.
Może ze mną rozmawiać i w ogóle.
No. Ty wiesz co, jajka w Creepera będą. Jak będziemy robić gildię, to jajko Creepera będzie dobre. Wiesz dlaczego będziemy sobie mogli się wbijać do gildii jakiejś, jak znajdziemy.
Serio?
No. Ty, jakaś baza chyba? Ty, jakaś piramida. Nie, to jest jakiś domek. Ale weź sobie kit, jak się to nazywa? Kit VIP, no. Jestem czasem nie...
Aha. To są VIP, a SV pewnie nie ma, nie? Nie działa.
Nie ma SVP-a. Ty, gościu chyba tutaj jest. Ty, nie myślałem. Chociaż mam fajnego tekstu paka. Ty, same bazy tutaj są? Ja nie mogę. Same bazy fajne.
Serio?
Portale ktoś ma tam? Szybko lecę. Ktoś tu, jakaś baza gildii albo coś? Nie, tutaj było wbite. Uuu, może coś. Nie! Jest tu co? Nic, o czym warto pomyśleć. Dobra. Mam 44 koksy. Bo easy tutaj dostać koksy.
No.
Jak się bloki dropią. Możesz już od razu sobie chwilkę pokopiesz, już masz 29 i już możesz sobie wziąć stack koksów.
A tak to od kit VIPa nie masz. Lucky block, lucky block, lucky block, lucky block, lucky block.
Są tam lucky bloki?
Tak, fajny.
A ty grasz na tym? Na... Jak to się nazywa? Blaze Pack? Jak to się nazywa? Tak nie?
Blazing Pack, tak. Bo ja nie gram na cheatami.
Aha.
Nie chce mi się na cheatach grać.
Okej.
Ja chcę sobie dla wszystkich. Po prostu piszcie w komentarzu, czy robić z Blazing Packiem, czy z cheatami.
Cheatami. <laughs> Ty normalnie.
Ty też normalnie, proszę cię. Albo przynajmniej jak tak, to dodaj mnie do aury. Sobie robię, będziemy robić za chwilę bazę.
No dobra.
Będziemy musieli nazbierać 500 bloków diaksu. Czyli około 10 staków diaksów. No nie, no może 8 staków diaksów. Bloków. Ale łatwo strasznie fajnie dostać koksy. Się król w jaskini na spawnie.
No.
Paweł.
Kuba idzie.
Miałem robić zadań.
Warp. O.
Robert.
Cicho, nagrywam, co?
Minecrafta.
Nie, on nagrywa. Bartosz.
Co nagrywasz?
Mhm. Dobra.
Paweł ma na imię.
Kto ma na imię Paweł?
Idziemy na event. Ja jestem na event. Każdy dostaje 5000 rangi na start.
Motorowa.
<laughs>
O, ciasto.
Ciasto. Ej, Kuba.
Co?
Powiedz hello YouTube.
No to powiedz, no.
Hello YouTube.
Mam nieskończoność pereł.
Dobra.
Serio?
Yeah.
Zabieg. Nie, co? Przesuń.
Na tym serwie można wziąć sobie nieskończoność pereł. Chyba to są nieskończoność pereł, bo ja nie wiem.
Ale jaki to serwer w ogóle?
Już wchodzę. Ała.
mcmegacraft.pl mcmegacraft.pl
Dobra, tylko edytuję sobie na ten.
Piszczek jest.
Dobra. Jak nazwa? Powtórz?
MC M duże
Wiem, no.
Megacraft M duże C duże .pl mcmegacraft.pl mcmega.pl
M, E, T, kropka.
MC Mega.
craft.pl mcmegacraft.pl. No. No, prosto.
MC Mega Craft.pl.
.pl.
O, moc.
Już wchodzę, już ludzie.
Ty mam... Nie, myślałem, że to jest jakiś fajny kit.
Ale mocny poziom.
Ale mam same słabiutkie iśki. Chyba tak każdy.
Ładujcie się serwery. Bam, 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 bam.
Ja chcę dostać.
Co chcesz dostać?
Nie wiem.
Prezent.
Moch.
Nieźle wpisałem.
G.
MC Mega Craft.
MC. Mega. Ref, okej. Ref.
Sojusz. Sojusz gościu. Sojusz. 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 Dobra.
Ja ile mam tych serwerów?
Ale fajny jest tekstupak. Idę na spawn. Lolo? Jest tam tu.
Halo, no co?
Halo?
Halo?
Głośno to jest?
No.
Głośno to jest strasznie? O!
No.
Nie słyszę cię. <laughs>
Jo, dobra, już wchodzę.
Jak się nazywasz?
Trolliet. Czemu mi pisze? Nie, connect the server failed.
Nie. Zły przycisk. To będzie wszystko na dziś. Jeśli wam się spodobał filmik, dajcie łapkę w górę. I bardzo, bardzo proszę za was, żebyście zostawili łapkę w górę i Bukowi też.
Koniec? Byłeś w kościele? Czy byłeś w kościele?
I bardzo wam dziękuję za tę wspaniałą chwilę i no.
Cześć.
Adios. Jeszcze nie. S.